I bramka Tatar z koła. Błąd, piłka nie dotarła do, do Klaudii Grabińskiej. Teraz znowu Gadzina, ale jej rzut broni w tym momencie Kaja Gryczewska. Jasinowska już na kole. Piotrkowska i
Agnieszka Piotrkowska.
w kontrze Patrycja Królikowska i zdobywa czternastą bramkę dla M K S Perły.
Patrycja.
Jedenaste trafienie dla
Karolina Jasinowska, czternaście.
ekipy z Chorzowa, jedenaście do czternastu. Mistrzynie Polski w ataku. Niespełna trzy minuty do końca. Dominika Więckowska, Malowicz, Jacqueline Anastasio zdobywa piętnastą bramkę dla ekipy M K S Perły. To jej czwarte trafienie w tym spotkaniu.
Jacqueline
Podanie nieudane do Jasinowskiej. Było bardzo blisko faulu w ofensywie, ale po kontrze trafiła Magda Balsam.
Magda Balsam
Niebieskie w ataku, Sójka do Polańskiej, blisko straty, blisko przechwytu były Lublinianki. No i znów Żaneta Lipok skutecznie.
Piąty w tym spotkaniu.
Weronika Gawlik, nastąpiła zmiana między słupkami. Magda Balsam zdobywa osiemnastą bramkę dla ekipy z Lublina. Taki jest wynik. trzydziesta piąta minuta meczu. W tym momencie biegnie Nosek do Anastasio i dziewiętnasta bramka. Jaroszewska do Piotrkowskiej. Sójka. szesnasta bramka dla Ruchu.
Aleksandra Sójka.
Szybki przechwyt, jeśli chodzi o niebieskie. No i Żaneta Lipok. Nosek do Anastasio. Brazylijka na wcisk, akcja i kolejny skuteczny rzut brazylijskiej rozgrywającej M K S-u Perły. Weronika Pawlik i Marcelina
Polańska, osiemnaście do dwudziestu dwóch.
Ruchu. Piotrkowska. Sójka i trafia do siatki.
Aleksandra
Rosiak.
W bramce Kaja Gryczewska. I obroniony rzut karny. Magda Balsam nieskuteczna z siódmego metra. Wynik bez zmian dwadzieścia do dwudziestu pięciu. No a strata teraz chorzowianek, kontra i obroniony rzut Dagmary Nocuń. Po raz kolejny między słupkami fantastycznie Kaja Gryczewska. Nieudane podanie Polańskiej do Jasinowskiej. Kolejna kontra i teraz już Tatar pokonuje Kaję Gryczewską. Znów strata chorzowianek. Tatar wyprowadzona na czystą pozycję. W pięćdziesiątej drugiej minucie zdobywa bramkę numer dwadzieścia dziewięć dla M K S Perły. Do defensywy wbiegła Tatar. A rzut nieskuteczny najpierw, jeśli chodzi o Stokowiec, ale dobiła na szczęście dla chorzowianek, przechwyciła piłkę Katarzyna Wilczek i ona z koła dobiła. Ostatnie piętnaście sekund meczu w Chorzowie. Podanie do Magdy Balsam i ta zdobywa trzydziestą trzecią bramkę dla zawodniczek z Lublina.
trzydziestą trzecią bramkę dla Perły.